Pan będzie w przód czy w tył jechał? Pan będzie w przód czy w tył jechał?
Jeszcze nie wiem, a co?
No nic, bo nie wiem, jak się ustawić do nagrania.
A do jakiego nagrania?
A po czym pan jeździ?
No ale to jak on dojechał?
A co mnie to interesuje? Co to jest?
Z policji?
Nie.
A skąd?
Uprzejmie donoszę.
Do kogo?
Co do kogo? Do policji.
Na policję? To muszę jakoś tutaj wjechać.
Tak jest. Przykro mi.
No pewnie.
Przykro mi. Bo trafi na policję nagranie, no. Z pana jazdy.
No serio?
Na serio.
No czemu tak robisz?
A co to jest? Po czym pan jedzie?
No bo to jest, no to jest droga, jak mam tu dojechać? Ja tu nawet, nawet ta pani z dostawy powiedziała, że ja tu mogę nawet tu wjechać.
A, a... I pani rozumiem, że jest zarządcą drogi, policjantem, który wyznacza prawo, tak?
No,
Dobra, no to ja poczekam, aż pan odjedzie. Minuta, silnik włączony, poza samochodem.
no.
No, to jest kolejne pieniądze, mandat. Nie ma. Nie ma tego telefonu, nie ma takich rzeczy. Zostaw mnie, zostaw mnie, bo wezmę policję.
Daj ten telefon.
Zostaw mnie, bo wezmę policję.
No wezwij, daj ten telefon.
Zostaw mnie, bo wezmę policję.
No daj telefon.
Co ty robisz? Odsuń się ode mnie.
No weź tu łapę.
Odsuń się ode mnie.
Daj ten telefon.
Odsuń się ode mnie.
Daj ten telefon.
Odsuń się ode mnie. Powiedziałem.
O ty mnie dotykasz.
Odsuń się ode mnie.
Ty mnie dotykasz, chłopie. A nie dotykaj mnie. Daj ten telefon.
Odsuń się ode mnie.
No daj ten telefon.
Powiedziałem ci, odsuń się ode mnie. Odsuń się ode mnie.
Daj ten telefon. Co daj?
To będzie jeszcze sprawa cywilna.
Jaka cywilna? Przecież nie dotykam, chłopie.
Aha. A co przed chwilą robisz?
A co, a co ja ci dotykam?
No.
Ja ci dotykam?
Dobra, idź już do auta.
No to idź do auta.
Ja poczekam.
Ja to zrobię.
Proszę bardzo.
Daj mi kaptur.
Zostaw mnie.
Daj mi kaptur.
Nie dotykaj mnie.
Ja zobaczymy cwaniaczku. No ale popatrz się, no to. To mi pokazuję. To jest obywatel, który przed chwilą mnie zaczepił. Tak. Tak.
Zostaw telefon! To jest moja własność.
No dobrze, to ty, to ty odejdź, odejdź stąd.
O, stoję na chodniku, mam prawo stać na chodniku, tak?
No ja też mam prawo, ja też mam prawo.
No to stój.
No nie odpychaj. Nie odpychaj mnie. Daj ten telefon.
Zostaw telefon.
Daj telefon.
Odsuń się ode mnie!
Daj ten telefon.
Odsuń się ode mnie!
Daj ten telefon.
Odsuń się ode mnie!
To jest jakiś normalny, kurwa. Nagrywa, że kurwa dojechałem do pani z towarem.
Odsuń się ode mnie!
O, jadą. No jadą, zaraz ci wezmą. Hej! Zaraz cię spiszą.
Odsuń się ode mnie! Odsuń się ode mnie!
Daj ten telefon.
Odsuń się, nie kop mnie! Nie pchaj mnie!
Ja ci nie pcham. Czy ja ci pcham?
Wezwie pani policję?
Nie, ale pan tu mi nie wchodzi, ja nie...
Wezwie, wezwie pani policję?
Tak, wzywam.
Pcham?
Ała! Ała!
Czy ktoś z państwa może wezwać policję?
Jesteś normalny, kurwa?
Może ktoś z państwa wezwać policję? Czuję się zagrożony. Czy pani może pani wezwać policję? Ten pan mnie kopie i dusi. Może pani wezwać policję? Proszę.
Nikt cię nie dotknął.
Proszę.
Jakiś normalny, kurwa, debil. Daj to.
Oddaj to.
A co to jest?
Oddaj to moje. Oddaj to.
Nie dotykaj.
Może ktoś z państwa wezwać policję?
Zaraz wam...
Proszę.
To dane wezmę, chłopie.
Proszę wezwać policję.
Daj, daj to.
Wypier... gościu.
No co wy k***a?
No wypier... no.
A jak ty się do mnie odzywasz?
No jesteś agresywny w stosunku do mnie.
Ale jak ty się do mnie odzywasz?
Jesteś agresywny czy nie?
Jak ty się do mnie odzywasz?
Jesteś agresywny?
No ja
Nie jestem agresywny.
Jak nie jestem? A przed chwilą co było?
Ja nie jestem agresywny.
Dusiłeś mnie, kopałeś?
Ty chyba jesteś niepoważny.
Może pan wezwać policję? Ma pan telefon przy sobie? Ale nagrywam cały czas, nie mogę przerwać.
Słuchaj, no debil, kurwa. No już się lecz, chłopie, już mam twoje dane wszystkie. Już sobie zapamiętałem.